Siemano ekipo, witam was serdecznie z tych wszystkich najnowszych nowości różnego rodzaju y, wód witaminowych, napojów nawadniających, energoli i tak dalej. Ten smak tutaj jest najciekawszy i zanim mi powiecie, że ale Sytar, y, dlaczego nagrywasz dwa razy podczas jednego dnia? Czy mamy ci wpieprzyć detoks taki, że się nie pozbierasz? Po pierwsze, mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów napoje. Po drugie, ten smak jest naprawdę najciekawszy z tego wszystkiego, więc no nie mogłem się doczekać tego spróbować. I po trzecie, no powiem wam, że nie wypiję tego na dzisiaj, no kurde. Yy, to musiałby być naprawdę genialny smak, żeby do, nie dotrwał do jutra. Grapefruit jeszcze stoi połówkę, a tutaj mi się wydaje, że też może być połóweczka i eluwina. A o czym mowa? Oczywiście o Tigerze o smaku żółtego kiwi. Nie złotego, nie żadnego innego, żółtego. Jeżeli wierzyć tłumaczeniu Tigera. I tutaj nastaje dla nas jedno pytanie, czym jest żółte kiwi i czym się różni od naszego klasycznego kiwi? No cóż, moi drodzy, żółte kiwi to jest podobno odmiana y, kiwi, która jest y, słodsza od jego zielonego kuzyna. Y, jest bardziej właśnie tak tropikalna, jeżeli by wierzyć artykułom, i właśnie bardziej miękka od normalnego zielonego kiwi. A jeżeli chodzi o tropiki, to najczęściej wysuwał się smak ananasowy. Czasem tak można było tam troszeczkę guawy, że niby wiecie, to tak smakuje, ale najbardziej właśnie, że ananas. To były takie główne różnice, główne takie smaczki tego żółto kiwi Energola. Jeszcze go nie próbowałem. No i sama puszka to jest właśnie złoty kolor. Sam tygrys jest właśnie słabo, bardzo słabo widoczny, właśnie w takim mega lekkawo złotawym i ciemno-złotym kolorze. Mam nadzieję, że uda mi się go przybliżyć. Patrzcie! Pod cień to jego widać aż ta lala, ale jak tak pod światło się weźmie, to jeżeli mieliście puszkę, to wiecie. Po co ja to mówię, kurde? Logo mamy złote, no i co? Wartości odżywcze i skład, wszystko przytoczymy teraz. Dlaczego by nie? Woda, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy. Wcześniej jeszcze wspomnę, że obydwa te napoje miały osiemdziesiąt miligramów kofeiny. Wracając do składu, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, kofeina, inozytol, stabilizatory, guma arabska, guma ksantanowa, estry glicerolu i żywicy roślinnej. Sporo tego, muszę to powiedzieć, sporo tego.
Wzmacniacz smaku erytrytol, barwnik ryboflawiny, aromaty, substancje słodzące, sukraloza, jacesulfan, witaminy niacyna B sześć, B dwanaście, kwas pantotenowy. Biorę moją karteczkę ukochaną z wartościami odżywczymi. Czy wszystko tutaj jest, czy to nie ta strona? Tu jest to wszystko, dobra. pięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych węglowodanów i cukrów, żadnego białka. Na szybko, kurde, też to mówię, więc dlatego język mi się plącze. Soli mamy trzydzieści cztery grama soli, siedemnaście i pół miligrama niacyny, cztery i dziewięćdziesiąt pięć setnych miligrama kwasu pantotenowego, jeden i siedemdziesiąt pięć setych miligrama witaminy B sześć i jeden i dwadzieścia pięć setych mikrograma witaminy B dwanaście. Wiem, że kwas pantotenowy jest na końcu. Mówiłem to przy okazji grejpfruta. Tak mi tu pisze, więc dlatego ja lecę, kurde, z kolejnością. I najbardziej nie jestem przekonany co do wartości soli. Ale to już wy jesteście od poprawiania mnie. Mamy takiego deala, pamiętajcie. Dobra, złote kiwi, golden kiwi, żółte kiwi. Jak to może smakować? Jak to, kurczę, może w ogóle no, funkcjonować? To jest pierwszy napój energetyczny o tym smaku i... Ło, dobra, chyba będzie ta sama sytuacja jak przy grejpfrucie, jeżeli chodzi o zapach. Okej, dobra, można wyczuć kiwi. Takie klasyczne kiwi, jasne, takiego pierota, ale to nie jest też ten smak stuprocentowy kiwi. Ja bym powiedział nawet, że tutaj jest leciutko właśnie tak tropikalnie. Głównie mamy tutaj zapach kiwi, ale no mówię, takie właśnie tropikalne, nie powiem, że ananasowe, ale no właśnie takie, nie wiem, marakuja, coś takiego. Naczytałeś się, Sytar, jakiś pierdół pewnie i wciskasz kit ludziom, że to ma jeszcze w sobie jakieś tropikalne nuty. Ja jestem pewien, że ktoś tak pomyśli. Researche mogą kłamać, kurde. Dobra. Kolorystycznie no i zdziwię się, że to będzie żółte. No kurde, no co może być innego, jaki może być inny kolor, aniżeli taki piękny żółty, lekko mętny kolor. Żółty, taki w sumie nie wiem, czy lekko nie zielony kolor. Yy, właśnie lekkawo mętnawy. Yy, odstawmy to trochę na bok i spróbujmy tego panocka Golden Kiwi. Jak może to smakować, kurde? Czy naprawdę to może być bardziej tropikalna wersja kiwi? Dlaczego ja tego nigdy nie jadłem? Bo podkreślam, nigdy nie jadłem żółtego kiwi. To jest podobno bardzo rozpowszechnione, ale ja tego nigdy nie jadłem. Gdzie tego szukać, kurde?
O nie, to nie jest kurde smak normalnego kiwi. O nie. Uuu. Może być coś w tym kurde artykule, co może być takie prawdziwe. Kurde, bele, ja cię pierdzielę. Państwo drodzy, po pierwsze na pewno to jest lepsze od grejpfrutowego. Po drugie, kiwi jest tutaj wyczuwalne samo w sobie, sam napój kiwi. Właśnie nie powiem, że taki pierotowaty, chyba że właśnie przed tym jak dodawali sok jabłkowy. To wtedy mógłbym to powiedzieć. To jest właśnie takie kiwi. Mógłbym też powiedzieć, że to jest właśnie takie kiwi, jakbyście je wyjęli żywcem z Tigera Green w butelce. To wtedy to jest takie kiwi, jasne. Ale dochodzi do tego jeszcze coś innego i właśnie najbardziej mi to przypomina ananasa. Yy, taki właśnie tropikalny smak, który też chce być takim, taką częścią tego napoju, który chce być, nie powiem, że dominujący, ale chce też dodać od siebie tak smaku tego kiwi właśnie coś od siebie więcej. Ale to kiwi naprawdę go tłumi. Yy, jak mówiłem, nie próbowałem nigdy złotego kiwi. Nie mogę, kurde, powiedzieć, że to jest w stu procentach odwzorowany smak żółtego kiwi. Ja będę mówił złote, żółte, ale wiecie o co chodzi. Więc naprawdę to nie pomogę. Yy, musiałbym naprawdę polecieć do jakiegoś sklepu naprawdę wypasionego warzywniaka czy coś, kupić właśnie to, ten owoc. No i zobaczyć, czy naprawdę, kurde, to jest takie fajne, takie dobre, takie egzotyczno kiwi. W sumie też czuć tutaj tak leciutko sukralozę. Yy, no bo jednak acesulfam ma jednak inny smak. Yy, wiem, bo kiedyś tam piłem jakiś napój, gdzie głównie słodzili to acesulfamem i leciutko tylko tam, kurde, jeszcze nie wiem, chyba to był erytrytol i znam po prostu smak acesulfamu i to jest po prostu stricte smak sukralozy. Jakbyście go wyjęli z tej starej, naszej kochanej Hopkoli. W sumie powinienem tam zacząć powoli dzielić ten ranking na jabłkowe i kiwi napoje. Bo jednak dochodzi nam kolejny napój o smaku kiwi, a kurde, miejsca tam zaczyna brakować.
I wiecie, zrobimy to tak, że pogrupujemy te napoje tylko na jabłkowe i na jabłkowo kiwi i same kiwi. Yy, bo wiecie, tych stricte jabłkowych było naprawdę od cholery. A jakby tak kurde połączyć właśnie te jabłkowo kiwi i kiwi samo w sobie, to by był chyba kozak. Od razu mówię, że to nie jest poziom Tigera Green. Nie wiem, jak oni to zrobili, ale Tiger Green jest jednym z najgenialniejszych kiwi, jakie piłem. Naprawdę, no odwzorowali to kiwi zarobiście. Nie wiem, jak to jest ze żółtym kiwi tutaj zawartym, ale no naprawdę, no te leciutkie muśnięcia sukralozowe to raczej to kurde przekreślają jako top tier napój. Więc dlatego cóż, yy, mamy Tigera właśnie, Tigera Need for Speed Unbound Custom Apple, Monstera Bad Apple, B-Powera Jabłko Jackfruit, Black Zero Sugar Apple Mint. Tu już w sumie mógłbym się zastanowić, czy nie jest to lepszy od G Fuela Wumpa Fruit, ale sprawdźmy po prostu rankingi pod względem kiwi i jabłko kiwi. No to co? Tiger Green. Yy... Dalej mamy co? Level Up Easy Boost Sour Apple. Yy, Tigera Blue Screen. Yy, z tego co widzę chyba mamy tak, Berna Apple Kiwi. A gdzie ja wpieprzyłem tego? Yy, Blacka Apple Kiwi. Dobra, zrobię tutaj tak remanent, ale kurde, zapomniałem o jednym smaku wstawienia. Brawo, Sytar, kurde. No ale właśnie, kurde, jakbym miał to rankingować, to może bym to dał właśnie na drugim miejscu? Bo wiecie, mamy Tigera Green, który jest przegenialny. Ten Tiger też jest spoko, ale no kurde, jakby z... Jakby nie ten posmak sukralozy na tym drugim, trzecim planie, no to to byłby naprawdę idealny napój. Tigera Blue Screen na pewno by przebił. Berna to już swoją drogą. Czy trzecie miejsce, bo tamten Black Apple Kiwi też był nawet fajny. I tutaj mam dylemat. Dobra, zrobię ten ranking na nowo, podzielę na te dwa rankingi, dam adnotację, co ja tam poczyniłem i według mnie to by było na tyle. Kiwi. Kto by pomyślał, że istnieje coś takiego jak żółte kiwi? Jakbym kiedyś w sumie poszedł do marketu i spotkał takie coś, to ja bym sobie pomyślał, co to kurde jest, jakaś egzotyka, jakieś coś takiego. To jest naprawdę rozpowszechniony owoc. Yy, naprawdę, ja zrobiłem wielkie oczy, jak czytałem ten artykuł. No i dobra, widzimy się następnym razem. Co teraz bierzemy? Dziki czy Tigery Aqua Blastery? Może weźmiemy Blacki, te No Limit? Jeżeli oglądaliście streama, to wiecie, że przyszła pora na dziki.
Napoje nawadniające. Ciekawe, jakie one będą w stosunku do Prime'ów.